U24 Ekstraliga, U24 Ekstraligą, finał finałem, natomiast rozpoczęły się rozgrywki Ligi Mistrzów, najlepszej po Ekstraklasie piłkarskiej lidze, piłkarskich zmaganiach. Co możemy więcej powiedzieć? Podziało się, były gole, były czerwone kartki, karne, był dziwny zbieg okoliczności, a raczej dziwne przełamanie. I tutaj jakieś takie nasze opinie, jakieś takie nasze hot take'i, bo oczywiście nie bylibyśmy sobą, gdyby tak nie było, przedstawimy. Zapraszamy, od razu przejdźmy do meczu właśnie, gdzie było to takie mityczne, niespodziewane przełamanie. Gabriel Martinelli z powrotem nauczył się grać w piłkę. Rzucam temat.
No, słysząc to, co ty czasami o nim mówisz, no to dla mnie było zaskoczenie, że no byliśmy wczoraj na tym meczu żużlowym U24 w finale. Ja wychodzę, patrzę, Gabriel Martinelli z golem i asystą. Mówię.
Moja reakcja była taka, nie wiem, czy cały stadion tego nie słyszał, bo ja ogólnie się bardzo emocjonuję meczami Arsenalu. Było kto? Martinelli? Jakby i później szła wiązanka. Nie będę jej tutaj cytował, że on i tak jest jednowymiarowym skrzydłowym i Eberechi jest lepszy. Znaczy, to mówiłem wcześniej ogólnie, nie? Że Martinelli jest beznadziejny, że jest jednowymiarowym skrzydłowym, on wszedł, strzelił bramkę i zrobił asystę. Także widać efekt Choroszego tutaj grany, ale ogólnie Arsenal zagrał słaby mecz. Nie chcę się rozwodzić, choć grali piłką do Gyökeresa, starali się grać piłką do napastnika, niestety no, był neutralizowany przez obronę rywali. Tak zauważyłem kilka takich prób podań do napastnika, ale brakuje mi tego, no, nie było Odegaarda, nie było Nwaneriego. Taka betonoza u Artety się niestety robi, bo grał Merino. Ja do napastnika Mikela Merino nie mam nic. Mam duży szacunek, natomiast do to, że nie gra Ethan Nwaneri, to jest dla mnie jedna wielka pomyłka. Gość fajnie się pokazał z Leeds. Ostatni mecz mu trochę nie wyszedł, nie był tam jakoś wybitny z Nottingham, natomiast czemu nie gra teraz? Chyba że będzie grał z City, no liczę na to.
No, ale ten nos trenera, no Arteta jednak wprowadził i Martinelliego, i Trossarda, którzy nawzajem sobie asystowali i z tych asyst strzelili.
uratowali ten debiut tegoroczny Arsenalu.
Tak, ale też nie przeceniajmy nosa trenera, ponieważ no, nie miał innych możliwości do zrobienia zmian. Sytuacja kadrowa Arsenalu mimo wzmocnień jest jaka jest w tym momencie, kontuzje, kontuzje, jeszcze raz kontuzje i nie jest to wiadomo fala jak w tamtym roku, natomiast no, nie było innych zmian. Gyökeres z krwawiącą głową, chwała mu za to i chwała Bogu, że on w ogóle zdrowy jest.
O, źle to wyglądało moment na zdjęciu.
No jak mu rozciął, cały tył był rozcięty, to też pewnie nie chcieli go oszczędzić na City i wpuszczony został Trossard, rezerwowy napastnik w tym momencie obok Mikela Merino. I później no Martinelli musiał wejść za Eze, który też pewnie będzie ma zagrać City. Trzeba zacząć oszczędzać tą kadrą, dlatego też nie mówmy, że nos trenera, wiadomo, no Arteta zrobił tą zmianę, musiał podjąć tą decyzję, natomiast z tyłu nie było takich potrzeb zmian według mnie jak z przodu i tutaj innych możliwości na zmiany nie było. Dobrze wyszło i tak na dobrą sprawę chwała tym dwóm piłkarzom za to, że Arsenal w ogóle wygrał, no bo nie był to dobry mecz. A jak było w innych meczach? Nie wiem, czy możesz sam ocenić, czy to był dobry mecz Realu wczoraj.
O, ty mogłeś pogadać o Arsenalu, no ja teraz muszę powiedzieć o Realu, który przyprawił mnie no, o niesamowite nerwy wczoraj.
Samo.
To był Real, który znów sam powoduje problemy dla własnych kibiców. Ta nerwowa atmosfera już kolejny raz podczas kierowania zespołu przez Xabiego, ale on jednak te mecze wygrywa. Tak samo jak weekend z Realem Sociedad, tak samo teraz z Olimpikiem Marsylia przed własnymi kibicami jest w stanie ten mecz, no tak to ujmę, przepchnąć, co nie? No bo kiedy wychodzisz na boisko w piątej minucie, schodzi z boiska Trent Alexander-Arnold, nie wiem, to jest kontuzja mięśniowa bez kontaktu w piątej minucie. To musi być albo złe przygotowanie, albo zła rozgrzewka. No, pojawiają się znowu demony z poprzednich sezonów. Tak jak mówisz w Arsenalu o kontuzjach i o tym, żeby było ich jak najmniej. Tak samo w Realu tracimy jednego prawego obrońcę, drugiego, bo zaraz do tego przejdziemy, tracimy na co najmniej jeden mecz Ligi Mistrzów. Trudny mecz Ligi Mistrzów, bo to będzie wyjazd do Almaty, do Kazachstanu, no i nie wiadomo, czy będziemy mieli po prostu siły na ten maraton, który tam będzie, a musisz szukać właśnie prawego obrońcy w postaci najprawdopodobniej Federico Valverde albo Raúla Asensio. No i Carvajal, idiotyczna decyzja Hiszpana, który dostaje czerwoną kartkę. Geronimo Rulli prowokował go trochę, no ale cwaniackie zagrywki są używane przeciwko wielkim zespołom, przeciwko Realowi, ale ogólnie w sporcie no cały czas. Nie?
No tak.
No i nie wytrzymał presji, no. Nie chcę mówić, że jak Zidane, ale uderzył mu główką w jego głowę, no i sędzia na szczęście stał tyłem w pierwsze <laughs> tempo dla Daniego Carvajala, bo wyleciałby z boiska 2 minuty wcześniej. No ale wszyscy wiedzieli, że tak się to skończy.
No.
Podszedł do monitorka, bo sędziowie z VAR-u chcieli tylko, żeby zmienił decyzję. No to jest idiotyzm. No ja to będę mówił otwarcie, jest to idiotyzm.
<clears throat> No, nie możesz być tak się zachować po prostu, wiedząc właśnie, że wszedłeś za kolegę, który jest kontuzjowany. Tak na dobrą sprawę, wiadomo, mecz był wtedy 1-1, ale no nie można szukać usprawiedliwienia na po prostu, no odcięło mózg. Odcięło mózg Carvajalowi i
Carvajalowi odcięło mózg jak w poprzednich sezonach Winiemu, ale wiedzieliśmy, że Carvajal potrafi się zagotować, ale właśnie nie spodziewalibyśmy się tego po nim, po kapitanie w tak ważnym momencie. Na szczęście Real dwoma karnymi, które wykorzystał Kylian Mbappe, jest w stanie przepchnąć ten mecz.
no właśnie.
Chociaż te kontry Olimpiku Marsylia były niesamowicie groźne. To jak Aubameyang, Weah i Greenwood potrafili przetrenować jeszcze raz Thibaut Courtois, który wszedł w ten sezon fenomenalnie. No naprawdę nerwówka do samego końca i mam nadzieję, że coraz mniej takich meczów pod Xabi Alonso, bo nie wiem, czy to wytrzymam, co nie? Ale
Ale też tak to do wytrzymania, no chyba ja niestety tego nie widziałem i tutaj jest mi trochę przykro, ale to, co się działo wczoraj w Turynie, kapitalna końcówka, nawet pomijając tą drugą połowę, gdzie było 8 goli, to końcówka, gdzie tak na dobrą sprawę w doliczonym czasie Juventus wyrównuje 2 golami. Jeszcze wcześniej ostatni kwadrans prawie, że Borussia wychodzi na prowadzenie. No wow! I to jest to piękno Ligi Mistrzów. Chcę tego jak najwięcej. Szczególnie, że nie przed nami coraz więcej takich mocniejszych spotkań. Dzisiaj Bayern, Chelsea, Liverpool, Atletico. No
będzie się działo.
jest po prostu football is back, football is back, chociaż Premier League jest najlepszą ligą świata i tutaj nie, dobra, nie będziemy wrzutek robić. Ja bym zwrócił jeszcze na koniec uwagę na Karabach.
No,
Pracę.
pokazali, że w tym sezonie nie tylko F1 będzie <laughs> robić szum.
Karabach pokazał, że w Europie nie ma już słabych drużyn i Benfica boleśnie się o tym przekonała, comeback i tak na dobrą sprawę pokazanie, że oni w tych playoffach mogą zagrać, ponieważ Azerbejdżan, oni naprawdę mają potencjał na to, jak na wyjeździe w Portugalii potrafili przełamać Benfikę i wrócić do meczu przy dwubramkowym prowadzeniu Benfiki, to u siebie przed własnymi kibicami <laughs> będą w stanie tym bardziej przyszpącić coś, że tak powiem, i jakoś tak narzucać się innym drużynom, takie żądełko swoje wbijać im. Liczę na to, bo ja lubię niespodzianki i taki właśnie egzotyczny, można powiedzieć, aspekt w playoffach Ligi Mistrzów byłby na pewno bardzo, bardzo dobry też dla samych rozgrywek.
No tak. A jeszcze przechodząc do tych spotkań, na które no niestety nie zwracaliśmy aż tak dużej uwagi, ale warto o nich wspomnieć. No, Tottenham, który wygrywa 1-0, ale po kuriozalnej bramce. No naprawdę, jak ja zobaczyłem powtórkę tego gola, kiedy bramkarz Villarrealu próbował złapać piłkę w ręce, a ona mu się wyturlała z rąk, perfidnie mu się wyturlała z rąk do bramki, jeszcze swojemu obrońcy zastawił drogę, obrońca się o niego potknął i nie mógł nawet do tej piłki już spróbować dobiec. No, totki.
EA Sport, it's in the game.
No, akcja niczym z FIFA, no, akcja niczym z FIFA. Union Saint-Gilloise, tego nie dostaniecie w FIFA, nawet w tej najnowszej.
Dlatego nie kupujcie FIFA.
Union Saint-Gilloise pokonuje 3-1 PSV Eindhoven. No i
No, kolejny łamacz kuponów. Kolejny łamacz kuponów.
dokładnie.
A jeszcze, no tak na dobrą sprawę, dobry był to dzień dla piłki nożnej.
Oby takich więcej, oby takich więcej, a
Oby takich więcej, choć bukmacherzy się cieszyli, jak te kupony upadały. To dla bukmacherów też dobry dzień.
no tak, a teraz mamy tydzień, że Liga Mistrzów będzie gościć w naszych domach przez aż 3 dni, bo i wtorek, i środa, i czwartek, więc no ten tydzień może być obfity w emocje.
No. A nie zapominajmy, że przed nami wielkie starcia Manchester United, dobra, Chelsea z Manchester United to taki ten, ale w Super Sunday Arsenal City, derby Liverpoolu, derby Merseyside też będą na pewno ciekawe. Liverpool mający problemy, który szarpie. Będzie fajnie, no. Będzie ciekawie, będzie interesująco, ale no, to w przyszłości. Na razie keep calm i z tym was zostawiamy i czekajcie na więcej. My też czekamy na więcej.
Dzięki wielkie, siemano.